Zielniki renesansowe w kolebce drukarstwa polskiego. Polskie zielniki drukowane. Dziękuję. Polskie zielniki drukowane, zwane również herbar, herbarzami, od łacińskiego słowa herba, czyli ziele, inaczej również herbaria, herbarii, zajmują szczególne miejsce w polskiej kulturze i nauce. Był to szczególny typ renesansowego dzieła, czyli książki o charakterze encyklopedii przyrodniczej, zawierający opisy ziół wraz z podaniem ich właściwości leczniczych, ale także opisy wielu innych substancji, jak mineralna, mineralia czy animalia. Także opisy herbarze i tak zwane ogrody zdrowia, czyli in, inaczej horti sanitatis, osiągnęły szczyt kunsztu, doskonałości formy, precyzji typograficznej o niedoścignionych do dzisiaj wzorach kompozycji ilustracji. Stały się one popularne na Zachodzie i drogą importu docierały do Polski. Pierwsze polskie zielniki to dzieła autorstwa Stefana Falimirza, Hieronima Spiczyńskiego, Marcina Siennika, Marcina z Urzędowa i Szymona Syreniusza. Były one fenomenem drukarstwa krakowskiego, gdyż tłoczone były tylko i wyłącznie w Krakowie. Przez wybitnych drukarzy krakowskich, takich jak Unglerów, Scharfenbergerów, Januszowskiego, Loba i Skalskiego. Ten rodzaj starodruku charakteryzuje się bogato ilustrowaną formą typograficzną, przyjmującą renesansowe wzorce oraz wydaniem w języku polskim, co było wyzwaniem pod względem nomenklatury botanicznej. Ja tylko wspomnę, że Linneusz pojawia się prawie dwieście lat później. I tutaj zacytuję te pełne nazwy. Stefan Falimisz o ziołach i mocy ich, wydany w Krakowie u Floriana Unglera w tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku. Następnie Hieronim Spiczyńskich o ziołach na, za, tutecznych i zamorskich Helena Unglero, Unglerowa i Mikołaj Scharfenberger. I Marcin Siennik, herbarz, to jest ziół tutecznych i postronnych opisanie, wydany w Krakowie w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym Miko-, Mikołaja Scharfenbergera. Do podstawy źródłowej należy zaliczyć również dzieło Piotra Krescentyna, Księgi o gospodarstwie, wydany w Krakowie w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku. Pomimo tego, że nie jest to typowy zielnik, ale zawiera szereg roślin, rycin roślin wykorzystywanych w polskich herbarzach. Chciałam zwrócić uwagę, że pierwsze trzy zielniki nie były to dzieła oryginalne, jedynie kompilacje średniowiecznych niemieckich encyklopedii roślin leczniczych, łacińskiego wydania Ogrodu Zdrowia. Ich twórcy nie mieli wykształcenia medycznego i korzystali z tych samych źródeł, a wydania niezna-, nieznacznie różniły się jedynie rozmieszczeniami rozdziałów i stanowią one jednak cenne źródło wiedzy o horyzoncie poznawczym zarówno autorów, jak i czytelników.
I one właśnie w okresie drogą do kopiowania, prawda, i dość wiernego tłumaczenia obcych treści przeszedł właśnie czas na twórczość tak zwaną oryginalną na polskich doświadczeniach badawczych. I tutaj właśnie mamy te dwa cenne nasze polskie zielniki, przede wszystkim według profesora Szafera określone niezwykle oryginalnym właśnie herbarz Marcina z Urzędowa, wydany w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przez Jana Januszewskiego w drukarni Łazarzowej, i Szymon Syreniusz, zwany Syreńskim, autor zielnika herbarzem z języka łacińskiego Zowią, wydany w Krakowie w roku tysiąc sześćset trzynastym przez Bazylego Skalskiego i później dostąpił dodruk przez Mikołaja Loba. Ich zielniki jest to efekt badań terenowych. Uważane są ważne osiągnięcie polskiej nauki. Były to badania empiryczne, wykorzystując swoje doświadczenia badawcze w terenie i w całej Polsce. Należy zwrócić uwagę na ilustrację botaniczną. Jako szczególną cechę edytorską polskich zielników renesansowych. Ilustracja botaniczna kategoryzuje ten rodzaj książki. Jest bogato ilustrowana, forma typograficzna przyjmująca renesansowe wzorce była podstawowym kryterium właśnie wyodrębnienia przez autorów encyklopedii bibliologicznych pięciu omawianych starodruków jako typowych polskich zielników drukowanych. Ewa Chojecka wśród najważniejszych postulatów w zakresie badań nad polską grafiką renesansową uznała prześledzenie wydawnictw botanicznych z ich bogactwem drzeworytów. Po trzydziestu pięciu latach od sformułowania tego wniosku profesor Katarzyna Krzak-Weiss w nowej diagnozie stanu wiedzy nad ilustracją w książce drukowaną podkreśliła, że nie wykazano żadnego przejawu aktywności naukowej w dziedzinie badań nad renesansowym drzeworytem botanicznym. Badania zasobu typograficznego przekształcają się tutaj w badania layoutu dawnej książki połączone z obserwacją jej funkcji. Warto zwrócić uwagę na, zwrócić się do uwag metodycznych Ewy Chojeckiej, która przed laty stwierdziła, że grafika szesnastego wieku jest bardzo nowym i bardzo samodzielnym środkiem informacji wizualnej. W ostatnich latach nastąpił właśnie wzrost narzędzi badawczych kultury wizualnej, które można zastosować do badań nad dziejami typografii. Aspekt ten odwołuje się do relacji semantycznej, w której to druki renesansowe były dziełami zawierających treść, strukturę i kod funkcjonujący między twórcami dzieła, czyli autorem, drukarzem, ilustratorem, a jego odbiorcą.
Dobrze. I tutaj możemy właśnie prześledzić kilka realizacji drzeworytniczych w polskich zielnikach. Pierwszy komplekt klocków drzeworytniczych pod względem chronologicznym wykonany, wykonany do Stefana Falimirza o ziołach i mocy. I właśnie później nie wszedł on jednak do obiegu powszechnego, gdyż te klocki drzeworytnicze, jeżeli chodzi o ryciny botaniczne, po prostu nie, później nie zostawały wykorzystane, był to osobny komplet klocków. Są one schematyczne, nie zawierają szczegółów, szczególnie morfologicznych, cech morfologicznych rośliny, tylko są bardzo ogólne. I tutaj może... O. Tu są karty zielnika Falimirza. Widać wyraźnie schematyczny rycinę botaniczną, no i inne ryciny. To jest taki przykład kart Stefana, Stefana Falimirza. Drugim oryginalnym kompletem Drugim oryginalnym kompletem klocków właśnie został wykonany do Hieronima Spiczyńskiego o ziołach tutecznych i zamorskich, wydany w Krakowie w tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku. Wykorzystywał on część drzeworytów przeznaczonych do polskiego wydania Piotra Krescentyna, które wzorowane na edycjach zagranicznych zaliczane są do jednej z, z najdokładniejszych w naszych drukach. Niektóre z drzeworytów były Niektóre z drzeworytów um, były wykorzystywane również w edycji Marcina Siennika. Herbarz to jest ziół zaocznych postronnych opisanie. Wydany w Krakowie w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku i druga edycja była w tysiąc pięćset osiemdziesiątym czwartym. I tutaj mamy już, ja tylko chciałam króciutko zwrócić uwagę na właśnie, szczególnie mnie interesują ilustracje botaniczne z specyficznym właśnie cechami morfologicznymi rośliny. Następnie ten Marcin Siennik i tutaj pod względem typograficznym jest to absolutnie perełka ze względów na ozdobniki, typ, wszystkie typograficzne środki wyrazu, czyli bordiury i inne elementy zdobnicze, prawda, finaliki i tak dalej, i właśnie w tym Marcinie Sienniku. Natomiast jeżeli chodzi o drzeworyty, są bardzo dokładne. Pozwalają bez trudu rozpoznać przedstawione rośliny. Łącznie miał do użycia dwieście pięćdziesiąt sześć drzeworytów, które były jednak niewystarczające do zobrazowania trzydziestu trzech rozdziałów zielnika. W związku z tym część drzeworytów została użyta wielokrotnie, sprowadzając je tym samym do roli ornamentów, a nie do ilustracji roślin.
I tutaj mamy przykład właśnie tego siennika, karty z siennika. Następnym, następnym jest Piotr Krescentyn, czyli autorstwa, nie był to typowy renesansowy zielnik, w sensie Piotr Krescenty był włoskim agronomem żyjącym w roku tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym zmarł, natomiast wydano w tym czasie pięćdziesiąt siedem wydań w języku łacińskim w szesnastym wieku, włoskim, francuskim i niemieckim. Stąd w Polsce ukazały się drukiem w roku tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym nakładzie Heleny Florianowej, czyli Unglerowej w Krakowie w tysiąc pięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Następnie najbardziej oryginalny oczywiście polski zielnik, to tak jak już wspominałam, tu jest Piotr Krescentyn i mamy Marcin z Urzędowa, wydany w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Niestety przy, przykre jest to, że nie miał wpływu na klocki drzeworytnicze, bo był wydany prawie dwadzieścia dwa lata po śmierci i w roku, w przyszłym roku będzie rocznica właśnie, zmarł w tysiąc pięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Należy podkreślić właśnie, że tu wykonano cały komplet właśnie drzeworytów, aczkolwiek zdarzają się właśnie tak zwane figuralne drzeworyty, które na tym etapie nie powinny być, natomiast no, nie miał na to wpływu. Wiem, że był bardzo skrupulatny, swój zielnik w opozycji napisał do Floriana, do Stefana Falimirza, poprawiając jego błędy i w pierwszych już wersach mówi o Jezu Chryste, jaki błąd Stefanek popełnił. Ja tylko tak zaakcentując właśnie, bo jest to bardzo oryginalny i ciekawy. Na, następnie mamy ostatni skład, to oczywiście Szymon Syreński, Opus Magnum, jeżeli chodzi o zielniki, tysiąc sześćset stron, wydany w tysiąc sześćset trzynastym, też również po śmierci był profesorem Akademii Krakowskiej. Tutaj mamy przykład przefantastycznych właśnie rycin z zaznaczeniem wszystkich szczegółów cech morfologicznych i botanicznych. Z uwagi właśnie na to, że wykorzystywane niektóre zostały w edycjach Spiczyńskiego Siennika i Marcina z Urzędowa tego samego rodzaju zestawy drzeworytów, umożliwiają one na okazanie nierozpoznanego dotąd problemu wielokrotnego stosowania tych samych klocków drzeworytniczych w polskich zielnikach. Zjawisko to przejawiało się na czterokrotnym, trzykrotnym, dwukrotnym sięganiu po te, zielni, te drzeworyty. I najciekawsze przykłady czterokrotnego właśnie tutaj mamy, jeżeli chodzi o peonię w Spiczyńskim Sienniku, Krescentynie i Marcinie z Urzędowa. Zrobiłam również konkordację wszystkich tych pięciu zielników, wszystkich drzeworytów, jeżeli chodzi o, to jest około, tak żeby statystyki troszeczkę było dosyć, więc Falimierz sześćset trzydzieści pięć, Spiczyński dwieście sześćdziesiąt dwa, Siennik dwieście pięćdziesiąt sześć, Marcin z Urzędowa dwieście siedemdziesiąt dwa, daje plus Krescentym to daje około tysiąc trzysta dwadzieścia pięć w konkordacji tych drzeworytów. I tutaj muszę właśnie podkreślić rolę ilustracji botanicznej. Jeżeli chodzi o, niewiele jest w polskich źródłach w ogóle o systemie, jak, jak tworzono ilustrację botaniczą, a mus, natomiast w Niemieckich, przepraszam, niemieckich publikacjach się znajdują. I tutaj jest właśnie ten fenomen. Jest to Leonard Fuchs, ojciec botaniki niemieckiej, który to z własnych funduszy ufundował przyjazd specjalistów, czyli tutaj mamy dwóch malarzy i Rudolfa Spekte, czyli Forschneidera. Zamówił swoje do Getyngi, tam gdzie był profesorem, bo chciał mieć do swojego zielnika, który jest absolutnie właśnie przepięknym zielnikiem, zamówił i uwiecznił ich na swoich kartach i później pisał w liście do swojego przyjaciela, że nie stać go, żeby jemu wysłać komplet właśnie, przesłać mu zielnik, bo jest tak kosztowny. Chciałam tylko zwrócić uwagę, że zamówienie tych, prawda, klocków drzeworytniczych było bardzo ekskluzywną, prawda, wersją, stąd przychodzenie i dziedziczenie z poszczególnych drukarni, prawda, było wręcz powszechne i opierało się na przede wszystkim na właśnie kosztach. No i tutaj tak zasygnalizuję oczywiście konteksty badawcze. Na ostatnim slajdzie można powiedzieć również o oprawach, prawda? I tutaj jest z Uniwersytetu Warszawskiego właśnie oprawa bardzo ładna z radełkiem jagiellońskim Marcina z Urzędowa. I druga sprawa, ilumina, iluminowany Syreniusz w Bibliotece Polskiego Towarzystwa Przyjaciół, w Poznańskim Towarzystwie Przyjaciół Nauk. Także iluminowany, jedyny tutaj, są dwa tylko egzemplarze, więc po prostu było to bardzo kosztowne. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że zainteresowałam zielnikami, to są unikalne.